Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu władz województwa małopolskiego, ale równocześnie kilka słów chciałbym do Państwa skierować w imieniu Rady Programowej Forum Inwestycyjnego. Forum, które wykracza już swoją miarą poza sferę lokalną czy regionalną. Stało się już po raz, czy staje się po raz siódmy ważnym elementem debaty przedsiębiorców, finansistów, decydentów w sprawach inwestycji. I to inwestycji nierozumianych wyłącznie sektorowo albo terytorialnie, ale w szerszym wymiarze. To tegoroczne forum ma jakby trzy płaszczyzny. Po pierwsze, podsumowanie tego, co wydarzyło się w ciągu dwudziestu pięciu lat w Polsce, w polskiej gospodarce. A mamy co podsumowywać, bo te dwadzieścia pięć lat wolności to rozkwit polskiej gospodarki, gospodarki, która nie poddała się kryzysom i my jesteśmy wzorem dla wielu innych gospodarek europejskich, chociaż tamte są większe, mocniejsze, ale ta Polska właśnie pokazała, jak można radzić sobie z nieoczekiwanymi kryzysami, w tym finansowym. Ten rok i to forum to również dziesięć lat naszej obecności w Unii Europejskiej. Piękna rocznica, która dla niektórych nieoczekiwanie, niektórych z radością, nie, dla niektórych z pewnym niedowierzaniem, kończy się, to dziesięciolecie kończy się prezydenturą Polaka w Unii Europejskiej. Wydarzenie, pod którego wrażeniem jesteśmy jeszcze od kilku, kilkudziesięciu godzin. Ale ten fakt tej debacie inwestycyjnej, debacie również o przyszłości, nadaje zupełnie nowy, nowy wątek, czy, czy daje nowy, nowy klimat. Jeżeli Polska tak bardzo zabiega o to, żeby doprowadzić do wspólnej polityki energetycznej, to przywództwo przedstawiciela Polski daje zupełnie nowe możliwości. Mamy nadzieję, wielkie nadzieję, iż to przywództwo Donalda Tuska wprowadzi Europę na stabilne wody, a w, na tych stabilnych wodach Polska będzie miała dumnie żagiel wyprostowany i wypełniony, wypełniony wiatrem. Jestem tego bardzo pewien i mam nadzieję też, że skorzystają z tej dobrej perspektywy europejskiej takie regiony jak Małopolska, która w najbliższym czasie zamierza swoją szansę wykorzystać na koncentrowaniu swoich działań, na wsparciu kilku, nie więcej niż dziesięciu takich dziedzin gospodarczych, które dają największe możliwości. Tak, na, skupimy się na takich inteligentnych specjalizacjach, w których jesteśmy już dobrzy, a będziemy jeszcze lepsi. To jest zrównoważona energia, a w zasadzie wsparcie wszystkich inwestycji, wszystkich działań, które zmierzają do efektywnego wykorzystania zasobów energetycznych, ale równocześnie wprowadzania nowych technologii również w produkcji, takich bezpiecznych, które Będą wzorem naszego zaawansowania technologicznego. To również chemia, która właśnie w, w Małopolsce jest takim okrętem flagowym i to za sprawą Grupy Azoty, ale i też pozostałych firm chemicznych, które mają swoją siedzibę w Małopolsce. Stawiamy na chemię jako ten motor napędowy naszej gospodarki. I te inwestycje, które wiążą się z, nie ma dobrego określenia po angielsku life science, ale to, to chodzi o, nie tylko o nauki o, o życiu, ale takie zastosowanie tych nauk, aby nam się żyło po prostu lepiej, bezpieczniej. Aby <clears throat> mamy wiele przykładów, iż Małopolska jest w tych dziedzinach bardzo wyspecjalizowana. I trzeci taki motyw forum, pan prezydent już o tym wspominał, to rozmowy z dużą reprezentacją Chin i dużą reprezentacją Ukrainy. Co interesuje Chińczyków, którzy jutro tutaj przyjadą? Żywność, a w zasadzie zakupy tej żywności, technologię produkcji żywności. A w tym zakresie mamy nie tylko dobrą propozycję, ale i przy zamkniętych niektórych rynkach wschodnich mamy bogatą ofertę. Mam nadzieję, że te jutrzejsze rozmowy w tym kierunku również będą się toczyły. I drugi aspekt, równie ciekawy, również związany z, z chemią czy z naszymi technologiami. Stronę chińską interesują inwestycje w ochronie środowiska. Ten kraj rozwija się bardzo szybko, ale dobrze wiemy, iż nie zawsze z poszanowaniem środowiska. Chiny rozpoczynają swoje nowe inwestycje w chronienie tego, co naturalne. Tutaj możemy odegrać rolę inwestora, aktywnego inwestora, również takiego, który dostarcza technologie u nas sprawdzone, zastosowane. Jesteśmy w tym po prostu dobrzy. A więc wiele motywów bardzo konkretnych, wiele refleksji z ostatniego ćwierćwiecza i wielkie nadzieje związane z przyszłością. Życzę Państwu udanych rozmów i tak jak już zostało zapowiedziane, Forum Inwestycyjne dojrzewa, by stać się samodzielnym bytem, a więc być może w przyszłości to forum będzie albo przed, albo po, ale zawsze, zawsze będzie przed. Forum Ekonomicznym będzie dobrym, w Krynicy będzie dobrym prologiem do tego, do tej małopolskiej debaty o przyszłości. Życzę Państwu udanych debat i udanych rozmów.